Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Wilus.
Dalej, bo tamten już poleciał, kurde, jak debil.
A teraz nagrywamy Left 4 Dead, odcinek pierwszy, więc lecimy. Zagramy teraz właśnie z Majkonem i lecimy. Majkuś.
Siemano, siemano wszystkim. Z tej strony Majkon.
Lecimy. Reflinki w opisie i chuj. <laughs>
Why don't we save them bullets for the zombies?
Dobra, biorę Digla.
Yeah, always wanted to be an axe murderer.
Chcemy się za nimi biegać. <clears throat> Idziemy tak prosto na pałę do przodu, czy eksplorujemy?
Na pałę.
Dobrze.
This elevator's broke. We better find the stairs. Shit.
Tutaj koleś, kurde, leci na hama.
This place is burning up fast.
O.
Grabbing a shot.
No.
Reloading.
<clears throat>
Ogólnie co mógłbym wam powiedzieć o tej grze? No, przyznam się, nie grałem w nią wcześniej, raz tylko grałem. Więc zbytnio nie ogarniam tutaj mapy, jak widzicie, chodzę w kółko, nie wiem, kurwa, gdzie w ogóle mam chodzić, co jest najgorsze, ale Majko mnie tutaj prowadzi do wyjścia, więc będzie spoczko.
Jumper! Hey,
Dobra.
O, ciekawie.
Hey, look out!
Aha.
Yeah, did this seem like a good idea to you at some time?
Reloading.
Dla fanów Left 4 Deada mogę powiedzieć, że co jakiś czas będziemy wrzucali filmiki, czekajcie, filmiki z Left 4 Dead multiplayer, ponieważ taki jest najlepszy.
I'm a reload. Reload.
Jesteś, a tu.
O kurde.
Reloading.
Najgorsze jest to, że mi Majkon ucieka. No ja nie wiem, gdzie tutaj chodzić.
Reloading.
Wolu, a tu ich.
Dobra, jest Majkon. O, to żem sobie wszedł.
Charger.
Dobra, dobra, dobra.
Reloading.
Dobra, ogarnęliśmy.
Idziemy, nie?
No, lecimy. I jest cisza. Dobra, zamknij, chuj z nim.
No gdzie? No właśnie się nie da.
Aha.
Holy shit. This is some sort of nightmare goddamn
Patrz, jaki opie
Chuj.
zombie shit.
miecz samuraja, chcę go.
<laughs> Do niego nie pasuje za chuj.
Shit, shit, shit. What the hell are we gonna do?
<laughs> Pa, jebnie mi, pa.
No jesteś na normalu, to ci nic nie zrobi.
Ellis. My name's Ellis.
Hey, name's Rochelle. You?
To znaczy, nie bardzo ci wiem.
My name is Wilus. Nice to meet you. O kurwa. Ile zielska ktoś jara, widzisz to?
No.
Dobra.
Teraz to prawie nic nie widać. Rzucę tym granatem.
Down here.
Lecą do przodu jak takie dziki.
<laughs>
Łe, kwas.
Majkuś tutaj wziął, widzę, shotguna.
Nie wziąłem.
Nie wziąłeś?
Coś ci się pomyliło.
This way, guys.
Tym lepiej, ja wolę Uzi.
Uzi.
Kurwa, jak szaro, nic nie widać.
Hazmat suit.
<clears throat>
Ło.
Reload.
Sorry za kaszel, ale...
<clears throat>
Zima.
Zima, no. <laughs> Ja kampił.
Hey, I'm reloading.
O.
I'm a reload.
Dobra, szybko naładujemy broń i lecimy.
Reloading. Reload.
Kuźwa.
Ah! I'm thinking we could take on anything.
Ho, ho.
Pierwszy rozdział.
Pierwszy rozdział już przeszliśmy, no to jeszcze ponagrywamy trochę. Czemu by nie?
Nawet nie pamiętam, ile tu ich było.
Nie wiem.
3, 4. Chyba praktycznie nie stukałem. Tutaj? Będzie ostatni, jestem ciekawie.
I can't believe I'm stranded in Savannah.
Man, Savannah's awesome.
Nie wiem, zmieniamy broń.
Come on, I'll show you the sights on the way to the mall.
Tutaj mamy jakiś shotgun.
Okay, I guess.
Glock. I Uzi.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Dobra. Weźmiemy Uzikia.
Go find that mall.
To nie tu drzwi, tu są te drzwi.
Dobra, shotgun się bardziej nada.
Dobra, lecimy. On tą mapkę chyba kojarzę. Ja grałem <clears throat> właśnie kiedyś, co wam mówiłem, że kiedyś próbowałem grać single player, chyba to była ta mapka.
Watch out for the ones in the hazmat. Hey, look out!
Właśnie tego. Ten cały kambik mi się przypomina.
Reload.
Kurde, ile tu jest, ja jestem na środku, gdzie są zombie.
We're heading the right way to the mall.
Troszkę się trzeba pochować. Ooo.
To ktoś się wziął w ogóle tą maczetę?
Co?
Hey, I'm reloading.
Nie wiem.
Katanę w sumie. Takie hordy by się właśnie przydawała bardziej.
<clears throat> Mi by się przydał taki miecz, nie?
Mówię.
I'll hold on to these kegs. Reloading.
Zaraz tank będzie
Grabbing a shot.
Tu łopek gaśnicę mamy.
do użycia. <laughs> Jest, katanę mam.
Już tak mniej więcej trochę w to przegrałem, więc wiesz,
Tak jest.
pamiętam co nieco, co się może wydarzyć.
Myślałem, że to jest tutaj ten miecz samurajski, ale nie.
I'm reloading.
Dobra. Kurwa, weszłem w to? Bez kitu, tu stanąłem. Aha, jeszcze trafiłem w gościa. No spoko.
Boomer.
No, murzyn! Murzyn murzyna chce zjeść.
Boom.
O, w dupsko.
Woluju. To jest to.
I'm a reload.
Żebym sobie skoczył.
Zgadnij, co mam.
Nie wiem.
Granatnik.
Reloading.
A, bo tam leżał, nie?
To jest coś pięknego, ci powiem.
Mołotowa wziąłem. Kto tak ryczy?
O, nie tykaj jej lepiej. To jest ta, co tam chodzi.
Czemu? Płaczę.
Mhm. Raz cię ciachnie i po tobie. Będziesz leżał.
You want to watch where you're
Płaczę to...
Ta.
shooting?
Ej, jest tutaj ten miecz samurajski, chcesz?
Witch. Ja mam. To jest Witch.
No też go biorę. Idę jej pomóc. Bo nie.
Mhm.
Pierdolę.
Zaraz ja tobie będę musiał.
<laughs>
<laughs> Ja ci mówię serio.
Dobra, to lepiej nie. Niech płacze. Niech cierpi! O! I po murzynie. Kurwa, spokojnie.
Lubię się tak pobawić.
O! Come on.
Joker, Joker.
Dobra, lecimy, lecimy. Uderzę kogoś w końcu dzisiaj tą samurajską bronią, czy będę co chwilę, nie wiem, chodził i patrzył się.
A was tu najebało.
O! Haha. Fajnie, fajnie. Jo. Fajny efekt jest tego, że tak fajnie krew sika na ekran. Fajnie to wygląda. W ogóle fajna gra, bardzo mi się podoba.
No tak nie trawisz schody tej.
Więc dlatego myślę, że
Hey, I recognize this.
Dobra, lecicie w kit. Czekaj tam.
That gun store was just up ahead.
dużo będzie odcinków z tej gry na pewno.
O, tak.
Mi się podoba ta gra.
Uciekaj, uciekaj.
Jeszcze multi też jest fajna zabawa.
No z kataną na niego to wątpię, żebyś chciał iść.
Widzimy bardzo tutaj rodzajów zombiaków mamy. Mamy takie grubsze, chudsze, bielsze, ciemniejsze. Żółtki, nie żółtki. O, i fajne to jest, że on tak biegnie. Ten zombiak. O kurwa, dobra. Z tamtego nie chcę żółtym się spotkać, bo wiem, że on chyba wybuchał.
Dobra.
A jeszcze nie pamiętam, czy to tak było.
Więcej bije swoich niż te zombiaki.
Wow! AK-47. No to teraz się czuję jak w CS-ie.
Tutaj mamy chyba amunicję.
Moja ulubiona broń.
A nie! Aha.
First aid here.
I właśnie pamiętam, tutaj utknąłem w single player, nie umiałem tego alarmu wyłączyć.
Jak nie umiałeś?
Nie wiem, nie umiałem tego alarmu wyłączyć, ale co ich ściągał.
Ale to dalej jeszcze, tam w sklepie czy co?
No tu gdzieś. I oni co chwilę mi się biegali, nie? Ale mówię, no bez sensu jest takie granie, jak nie wiem, co robić.
No bo boty to są boty. <laughs>
Aha.
Oni czekają po prostu za tobą. Tutaj trzeba się streścić.
Szkoda, że tutaj nie miałem zrobionego czegoś takiego jak przybliżanie
Y'all get ready now.
Pilnuj drzwi.
celownika.
Albo ja będę stąd pilnował.
Fajnie by to wyglądało.
Chodź, chodź, chodź. Bo będą wlatywać.
Tu właśnie nie mogłem przejść, o. Też byłoby fajne. Właśnie, że można przybliżać.
Bo tutaj idzie z tą kolą, musi ich ten.
O, baseballówka.
Chodźcie, chodźcie.
I'm a reload.
Full auto. To one szybko biegają, stary.
Reload.
O, ja mam maczetę, ja mogę mieć dwie bronie.
Dlatego musisz do nich strzelać.
Strzelam, chłopie, strzelam.
Dobra, tu już doszedł, to jest dobrze.
Ja bym się wystraszył, nie?
Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy.
Reloading. Bear your down. Let's
Więc ich stara nie miała? No to jest przejebane, jak się odwracam idealnie przed ryjem one biegną, nie?
No,
reload. Reload.
to jest nic.
I swear to God, Cedar better be in that mall.
Mike, on mi ucieka.
Znowu witch. A tam.
Reload.
Używanie.
Znowu ta biedna dziewczynka.
O biedna, kurwa.
Chciałbym widzieć, co ona zrobi. Chciałem naprawdę zobaczyć.
Hey, don't shoot the car.
A to tak chamsko płacze, nie? Żeby to, wiesz, ludzi wzywało, nie? Żeby spróbowali jej pomóc, a tutaj ja, chłopie.
Albo do niej... Co jest? Nie wiem, że to ja zrobiłem.
No, no to wygląda.
Fucking hell. Dobra, idziemy. Bez sensu z nimi.
Jak mu nogę odstrzeliło.
Okay, we made it. Hey, I'm reloading. Let's hope there's still somebody here. Hey, watch out, man.
Oluju.
Shooting each other.
Dobra, ogarnam. Zamknij drzwi.
No chodź tu, gościu, a nie tam.
Gdzie wszyscy będą w środku. Dobra. Chodź, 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 dawam.
No i dobra, zakończymy sobie teraz odcinek.
Oh.
I do zobaczenia w następnym. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
No.
Razem z Majkonem podbijamy zombie, nie?
To jest.
Jest. Więc do zobaczyska, trzymajcie się.
Cześć, na razie, do następnego odcinka.
Siemanko.